Halo, halo kochani, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sandwich Simulator. Jest oczywiście ze mną moja wspólniczka Karolina Kana. O, wskoczyła do nas tutaj pięknie, ładnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się nisko.
Dzień dobry, ja też się kłaniam, kłaniamy się. Tak, zachęcamy oczywiście do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Ja bardzo serdecznie dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Buziaki, serducha dla Was. No i słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. I co robimy?
Ja muzykę odpalam.
A, coś, odblokowaliśmy te napoje, pamiętasz?
Jezus Maria, ju- już, już.
I to trzeba kupić wszystko. Ja idę kupić, ja idę kupić.
No ja wiem, wiem. No ja wiem, że ty kupisz.
<laughs> Ja idę kupić.
To jest zakupoholiczka.
Hmm. Rynek.
Pamiętajcie o tym.
Cichutko, cichutko, cichutko.
Tylko wydawać pieniądze.
Tak, poprzedni, poprzedni odcinek był u Karoliny.
Zobaczycie, to będzie szybkie bankructwo.
My będziemy mieć wspólną playlistę, także będziecie mieli po kolei te odcinki, będziecie mogli sobie z playlisty wchodzić. Yy, mm, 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 co ja miałam kupić? Maszyna.
Napoje.
Tak, masz automat z napojami czterysta.
No.
Yy, I tutaj są te napoje. Dobra, czekajcie, zobaczymy. Na razie po jednym. O, potem będziemy mieć o, ogórek. Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek.
Ale fałszujesz, Jezus Maria, rany boskie, z samego rana takie rzeczy.
Wiesz co? Wiesz co?
Jezu, ty mnie chcesz do grobu.
Wiesz co?
Dobra.
Jesteś bardzo niemiła. No, a tak to es em esy po nocy, Kasiunia, nagrywamy razem, kocham cię forever and ever, psia psi.
<sighs>
No tak, tak jest.
Dobra, robię kurczaka i robię bagietki, a ty jeszcze nie zamówiłaś, no brawo.
No to ja zamówiłam, tylko czekam, rozkładałam sałatę.
Zamówiłaś?
A chyba trzeba by było te jeszcze zamówić papierki, nie?
Nie no, tu są skitrane papierki, patrz na dole, patrz, tutaj są.
Gdzie? Aha, no to dobra, to ja jeszcze... Ej, jeszcze jedno takie stanowisko by się nam przydało, co o tym myślisz?
Myślę, że tak, możesz wydać pieniądze.
Ojej! <laughs> Ej, a wiesz, że te pisaczki, co ci mówiłam, że siedemnaście trzydzieści siedem dni, ale że potem mi wyskoczyło, że bonus dla Polski, że coś dwa dni, to wysłali mi rano?
No.
A wczoraj zamówiłam, także rzeczywiście coś w tym jest z tym bonusem.
Żartujesz sobie?
Ej, a może tutaj sobie po...
No bo jak się tyle kupuje, to się nie dziwię.
może tutaj sobie postawimy te do napoi, co myślisz? Tutaj z boczku?
No, będzie bliziutko, dobrze, zgadzam się.
No. Okej. Dziękuję, szefowo. Dobrze, tutaj mamy...
O, proszę, proszę, w końcu się nauczyłaś, nauczyłaś się.
<laughs> A jak się to wkłada?
<laughs>
A, uuu, tu się otwiera tą machinę. Dobra, tu mamy iced tea brzoskwiniowa, ale jak mam to włożyć? Czy ja już to napełniłam?
Jakoś, jakoś. Maybe.
Ale...
Jezu, wyłącz piekarnik, rany boskie.
Ej, pomóż mi, jak ja mam to tutaj wsadzić? Napełnij. To jest, że napełnione? A nie ma kubków.
Zamówiłaś kubki?
Nie. <laughs> Nie zamówiłam.
Weź do ręki.
Czekajcie, to zamówię kubki. Rynek. Narzędzia kuchenne. Kubeczki. Wezmę już.
Nie, no to to jest napełnione.
Już jest napełnione, nie?
Tak.
Dobra. Yy, gdzie ja jestem? Dokąd ja zmierzam? To co? Yy, już?
Dobra, ja otwieram. Nie ma na co czekać. Oczywiście, że tak. Gdzie to się otwierało?
To to już jest...
Tutaj.
Oni nam już przy... dali to napełnione, tak?
Tak, tak, tak mi się wydaje, no.
Dobra, no to co? Te napoje tutaj trzeba schować do lodóweczki, chyba. Nie wiem.
A nie wiem.
Ty tutaj na dół. No dobra, no to połóżmy na dół. Lodówkę też niedługo trzeba będzie kupić.
Widzisz, jak pięknie przygotowałam stanowiska, proszę bardzo, no.
Oczywiście, przepięknie.
Elegancja Francja.
Przepięknie. Cud, miód i orzeszki.
Zapraszamy, zapraszamy. No szybko, szybko.
Zapraszam. Ej, a ty mi nie odpisałaś na nazwę.
<chuckles> Ja?
No, wczoraj wieczorem ci pisałam nazwę dla naszej knajpy.
Niemożliwe.
Tak.
A ja nie spałam czasami już?
Nie wiem. Y, możliwe. Tak, bo ja leżałam z moją córką i słuchajcie, dostałam olśnienia.
No. Tak, to ja już pewnie spałam.
Dostałam olśnienia.
O, aż się boję.
Jak może się nazywać nasza knajpka? Gdzie to się zmienia nazwę?
Aha, to ty zmienisz i mi nawet nie powiesz, nie?
Ulepszenia? Powiem ci, poczekaj, tylko sprawdzę gdzie.
On chce napój. Chcesz zobaczyć, jak się robi napoje?
Nie, bo ja teraz zmieniam nazwę. Ulepszenia.
A, bujaj się, dobra.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca.
Ej, ale gdzie są kubki?
Uuu.
Ej, gdzie dałaś?
<laughs> Na zewnątrz.
Ja pier, papier.
Patrzcie, taka jest nazwa.
<chuckles>
Kana, peczka. <laughs> Ładnie, nie?
A, to... Dobra, może być. Ale, a czemu? A Kaś nie ma w tym.
Kanapeczka Kaś. O, kanapeczka Kaś będzie.
O.
No.
Ja pier, papier. I ja... O, dobra, chyba ten chciał napój. Jezu, nie, nie wiem, co on chciał. Dobra, nieważne. Coś dostanie.
I co? Dajcie znać, czy podoba wam się nazwa. Jak ktoś z was wymyślił lepszą, bo my jeszcze nie opublikowaliśmy publicznie <laughs> odcinków.
No. Przesuń się, Jezus Maria.
Przepraszam, dobra, idę stąd już. Yy, więc nie widziałyśmy propozycji, czy daliście na nazwę naszej knajpeczki. Jeżeli ktoś wymyślił coś lepszego, to na pewno to zmienimy, obiecuję. No.
No, mhm. Y, wierzcie jej, no. Eee, water.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. Uuu. Dobra, są jakieś zamówienia?
Komuś tu odwala od samego rana. No ja już noszę, a ty to, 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 to sobie hit lecisz, no.
Ej, no ja rozkładam. A jeszcze miałam kupić... Ja tu jestem od tego. Od zarządzania.
Od y, czarnej roboty, no.
No. O, jaki się obraz kupił.
Co, co, co? Co ty tam, ten?
Nic, nic, nic.
No ja sobie obejrzę ten film. <chuckles>
<laughs> A zapraszam serdecznie, proszę o łapeczkę również.
Zostawię tą w dół. <chuckles>
Zawsze jakaś. Zawsze jakiś zasięg.
Żartuję, żartuję, żartuję.
No, no.
Ym, no, żartuję, no, no.
Dobra, sobie jeszcze ten jeden.
Dobra.
Nie, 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 to...
Dzień dobry. E, chlebek, kurczaczek, sałata.
Tu. To sobie zamówimy.
Proszę uprzejmie.
Dobra. I kolka.
Proszę uprzejmie. Tylko jedna osoba tutaj pracuje, no.
Daj mi teraz napełnić. Nowa kola, tak? On chciał? Ona, ono, ona, nie wiem kto. Tak? Pusz. A! Ja sobie chyba troszeczkę podgło- podgłośnię dźwięki gry.
To ja tam, ja tam chyba nie z-, je-, on dobra, nieważne, nic nie mówię, nic ci nie powiem, nie dowiesz się.
Eee, zepsułaś, tak? A czemu nie dałaś coli panu? O, ja dałam.
No, no ty dałaś.
Dobra, tak. No, także...
I ciekawe, czy przyjmie. No, zadowolony, mniej.
A co zepsułaś?
Nic. Czy to jest istotne?
Bardzo.
Chyba dostał za darmo kolę. Jaka cisza.
Mhm. No to chyba będzie potrącone z wypłaty. <laughs> Ej, a jeszcze mieliśmy nowe stoły, przecież Karolinka!
No to no idź, ty lubisz kupować.
Ulepszenia lubię. <laughs> Dobra, ale nie mogę jeszcze, bo tamta dostawa jedzie. Co tam masz za napój?
To kur-, kura. I właśnie, a widzę i to sobie przewijam, muszę sobie na gościa przelecieć i dopiero ten.
Napój masz, widzisz? Tak, tak. Gościa będziesz przelecieć?
Mhm. Jezus Maria, Boże święty, ej.
Oj, Karolina, to tam na ten, na, na zaplecze, ale nie mamy w sumie. <laughs>
Ej, powiedz mi, gdzie ja mam wybrać tutaj napój? Ej, tu się chyba nie wybiera napoju teraz. Zaczekaj, chodź tu.
Boże.
Zajrzyj. Gdzie tu jest napój?
No masz na dole napój. Mrożona herbata cytrynowa. Yy, tu i co on chciał?
Gdzie ty to masz?
Z kurczakiem?
To ja już zaznaczyłam kurczaka, chleb, a chcę napój zaznaczyć.
Nie, nie mam tego. Poczekaj, kurczak, chleb, a sałata?
I nie ma.
Poczekaj, ja już skończę.
Nie no, sałaty on nie chce.
Dobra, czyli yy, mrożona herbata cytrynowa i chleb z kurczakiem, tak?
Tak.
Dobra.
Gdzie ty tą, y, gdzie ty to zaznaczyłaś?
No przewi... No na dole przewinęłam. Napój.
A mi się nie chce przewinąć. Dziadostwo. Dobra, nieważne.
No dość ważne. <laughs> Dobra, ja robię tą herbatę e, cytrynową.
E, nieważne.
Dobra.
Nieważne.
Ale mi się podoba ta gra. Masakra.
Jest piękna. <chuckles>
No super. Dobra i yy, co robisz? To ja zrobię kanapkę, tak?
No napój.
Ja już zrobiłam napój.
On chce...
A, ale jest drugi.
Ale on, y, przyszedł kolejny, tylko że o, dobra, zrobiło się, okej.
Dobrze. Dobrze. On chce tylko z kurczaczkiem, tak? Dobra, to ja tutaj zaniosę. Musi, każda musi robić swoje zamówienie ogólnie, nie? Tak będzie najprościej.
No tak, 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 oczywiście.
Gdzie on jest tu?
No jak nie będziesz cały czas tylko kupować, no to, no to będziesz robić, no.
<laughs> Ale no, niedługo się skończą pieniądze, to nie będę kupować. Dobra.
No i będzie kryzys.
Kryzys, kryzys. Idę po dostawę.
O, nie, no co ty robisz? O.
Nie ma już więcej bułek?
Patrzcie to teraz.
Nie ma. Nie ma.
Do góry nogami.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Witamy, witamy. Kurczaczek, proszę bardzo, sałateczka i napój.
Proszę bardzo, o.
I gdzie ten napój ty tu bierzesz?
Bułki. To bułki muszę kupić, tak?
A, dobra, no możesz. Chyba że są w lodówce, możesz zobaczyć.
Nie, dobra, już kupię, jak już tu jestem.
Czyli tamten typiarz dostał za darmo.
Dobra, to, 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 meble. No, widzisz? Dobra, okej. Okay. Tu jest brudno, muszę iść po mopa.
Życie.
Ja go tu zostawiłam za drzwiami, tak. Okej, tu. Tu, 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 tu.
Dobra.
Okej, tu posprzątam, bo kto jak nie ja.
Trzymaj pani. No właśnie.
Okej, no.
Mam ludzi od sprzątania.
Tak.
Dzień dobry. Co on chce?
Okej, dobra. I co my tu jeszcze mamy?
Nowa.
O, mój stół przygotowawczy.
A mój stół przygotowawczy.
Tylko że... Tylko że, drodzy Państwo, nie mam tych pojemników.
Ko- koleżanko, nie mam kurczaka.
No co ty? Ani trochę?
No skończył się już. Ani trochę.
Aha, no to trzeba kupić.
No, no trzeba, trzeba.
Ale czekaj.
Pani chce sam napój.
Rynek. Muszę poczekać, aż dostawa przyjedzie, żeby zamówić. Info.
Ja, jesteśmy w czarnej.
Osobiste. Kelnera? Nie, nie chcemy kelnera. Już mogę, mogę. Dobra, kurczak. Wezmę już trzy razy, żeby po prostu nam nie zabrakło.
No weź, weź.
Okej.
Czemu nie mogę tego pani dać napoju?
Ale czemu ja nie mogę postawić tego? Serio? Nie mogę postawić. Kupiłam stół i nie mogę go postawić?
R. Ej, powiem ci, że ta gra i tak jest coś zbagowana.
Mówisz?
Mhm. No bo noszę napój, ja nie mogę go odłożyć. Nie mogę tej kobiecie nawet go dać.
A gdzie ty jesteś?
Tu.
Tu. <laughs> Czekaj, a jak to się rzuca tym?
No nie mogę nic z tym zrobić. Ja pier, papier, bez jaj.
Jak mam teraz to odłożyć? A, T się odkłada, nie? A ja też nie mogę teraz kartonu.
R.
A, R. No nie mogę kartonu odłożyć, nie.
Możesz odłożyć? I gra się zbagowała, no i super. Kto jak nie my potrafimy zbagować, no. Super.
No nie, no bez jaj, ona jest taka fajna.
Super. No i patrz, ile ludzi stoi w kolejce, tamten się wkuł, tralalala.
Shift.
Nie da się tego jakoś... Ja pier, papier, a nie da się zapisać i zresetować czy coś, żebyśmy w tym samym...
Nie. Czekaj, zapisz.
O Jezu, no to...
Zapiszę, ale...
O! Coś zrobiłaś i... Y... Zaczekaj. Nie.
Jest lepiej?
Nie wiem, zaczekaj. Idę jej zanieść. No nie, nie mogę.
E, <laughs> super.
I ja...
Ja stoję z tym kartonem.
No. A ja z napojem i z tacką.
Nie możesz używać emotki jak niesiesz. Czekaj, ja powciskam wszystkie klawisze. Możesz... A chwila, moment. Początek dnia. Czyszczenie stołów. Przy... Aha.
A nie ma czegoś takiego jak wyczyść ręce, tak jak w tym?
Nie.
Ja...
Zaproś.
<sighs>
Opcja. Sterowanie, rozgrywka. Nie.
Tylko my to mogłyśmy tak y, rozwalić grę, no. Yeah, ready.
Kurczę.
Dobra, za, za chwilę się dzień kończy, ale my i tak chyba nie zamkniemy nawet y, tego. Mogę to zamknąć? Nie mogę, bo mam w rękach. Mhm.
Aha.
Ja, a nie ma gdzieś tutaj, kurczę, gdzieś na zewnątrz jakiegoś takiego miejsca?
Resetu, no.
No nie.
Mhm.
Hmm.
<clears throat> Czekaj, a do kompa mogę wejść? Może ja po prostu nie umiem tego <laughs> wyrzucić, no ale to R się przecież robiło, nie?
Dobra, udało się. Nie wiem, co ja zrobiłam, ale się udało.
A co zrobiłaś? Nie wiesz.
Y, nie wiem, na ten blat na komputerze się udało y, położyć.
Może my nie umiemy po prostu.
Nie, połóż na blacie na kompie.
No nie, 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 nie mogę.
A nie mogę od siebie tego zabrać? Dobra, ja przyjmuję zamówienie, no bo co zrobić?
Dobra, rób, no.
Ważne, że się odcięło. Jeszcze tobie by się odcięło i będzie dobrze.
O, wrzuciłam do kosza. Pff, trudno.
O. I no, ale widzisz, udało się.
Dobra, ale nie zamówiłam. Zamówiłam te kurczaki, zamówiłam, dobra. Ej, to albo my coś źle robimy, ale no nie, bo tutaj jak biorę paczkę, tak, to mi się od razu podświetla wszystko, więc tak powinno być właśnie.
Nie, nie, zacięło się, zacięło się.
Yy...
Ale są wkurzeni. Ja pier, papier. Dobra, ja przyjmuję wszystkie zamówienia i Kasia będziemy musiały to jakoś ogarnąć.
Mhm. Dobra, ja już tutaj kurczaki wrzuciłam. Masz jakieś z sałatą?
Lepiej, żeby czekali przy stole.
Masz. Dobra, tu zrobimy z sałatą.
No, to tam działaj.
Do jedynki masz...
Brak dostępnych stolików. Poczekasz, a...
Yy...
O nie, nie mogę przyjąć zamówienia, bo stoliki są zajęte.
Do jedynki jest... Sany coś tam.
Napój sam.
Tu. Dobra. Poczekaj. Okej. Okay. Gdzie jest jedyneczka? A, dobra, nie musimy mieć tych paragonów. Proszę bardzo.
Nie, nie, nie musimy.
Dobra, tu. Okej, jak tam mięsko? Dobra, jeszcze chwilkę.
Patrzę, patrzę.
Yy, do dwójki będzie lemon. Tu.
Szkoda, że y, nie mogą po dwie osoby siedzieć przy stoliku. Bez sensu.
No patrzę, patrzę, a mięso się pali.
No dobra.
Patrzę, patrzę, chyba nie na mięso, ej.
Ale oni lubią takie ogólnie.
Takie? Takie chrupiące?
<chuckles> Tak, tak, lubią, lubią.
Dobra, robimy.
To wiesz, to ten to no.
Yy, kurczak. Ja robię dwójkę już, jak zaczęłam.
Dobra, ja tutaj te napoje powstawiałam.
Okej. Dwójka, gdzie jest dwójka? Weź no się.
Jezu, przesuń się.
Dwójka, gdzie jest dwójka? Tu, masz, chłopie, nie denerwuj się, Jezu Chryste.
Water zero. O, ciasno tu. <chuckles>
No strasznie, trzeba jakoś inaczej te stoły chyba, wiesz? On chce sany coś tam.
Mhm.
Tak?
Yy, chleb i kurczak.
Czy to chce? On chce sany. Ja nie widzę, co on chce. Chyba tak.
Oj Boże święty.
Okularów nie założyłam.
Chleb i kurczak, trójka, trójka. O, nie masz okularów?
Nie.
No to żeś pięknie zrobiła.
Zero. Yy, chyba to chcę.
Trójka, biegnę. Dobra, ja przez blat. Nie da się przez blat. A, bez sensu.
Trzeba to przestawić u ciebie chyba.
Dobra.
Bo my się tutaj nie mieścimy.
Dobra.
Yy, gdzie on jest znowuż?
Ej,
Gdzie on polas? Gdzie on jest? To, kto chce? A, zero. Gdzie jest zero? Tu jest zero. No ale to nie ma tu nikogo przy tym stoliku.
to już poszedł.
Aha.
<chuckles> Wkurzył się, nie wytrzymał presji.
O, Boziulku. Ale to nie nasza wina, że był bagol. Halo.
<chuckles> A myślisz, że to klienta obchodzi?
Chcesz? Ojej, wkurzyła się, bo nie to zamówienie jej dałam, przepraszam.
Zero. Kasia, to... Nie, no i co? No pie...
Masz... No.
czemu ją myjesz?
Bo była brudna.
Ja... Dwa napoje zmarnowane, to może komuś innemu się to da. Trzeba to odłożyć.
Dobra, ale ona jeszcze czeka na to zamówienie.
A ten typiarz co chce? Sunny Spark. Ona już poszła, bo się wkurzyła.
Chyba, nie, polazła, no. Dobra, trudno. Chciałam jej dać taką poczekajkę, no i co? Ej, a te kubki to są wielokrotnego użytku? Nie, <laughs> myślałam.
Nie, ale zostaw. Nie, nie wywalaj. A.
Sorry.
Bo jakby ktoś przyszedł i chciał ten napój, to się mu wciśnie.
Dzień dobry. Nie, już nie przyjdą. O Boziu, co my tu jeszcze mamy? Bułki. Bułek to mamy chyba dobry zapas w lodówce, tak? Okej. I tutaj. I mięsiwko.
Jezu, jak zaczęłam kaszleć, Boże święty.
Tak? Wiedziałam, tak, tak mi się wydawało, że się wyciszyłaś.
Popłakałam się.
<laughs> O Jezu, biedna.
Musiałam.
Dobra. E, czyli to zostawiłaś, paragony do kosza.
Ciekawe, czy te napoje można zostawić na następny dzień.
Ale trzeba do lodówki schować, wiesz? Zobaczymy.
Spróbujemy, no.
E, trzeba to poprzestawiać, bo dostaniemy na łeb.
<chuckles> Jesteśmy za grube.
No, <laughs> za wielkie dupy.
<chuckles> Kuźwa, zabrałaś mi kosz.
Sorry.
<chuckles>
Poczekaj, zrobimy to, nie wiem, może tak bardziej na środek?
Chodź, idę z tym koszem tutaj. O. Jezus Maria.
O tak.
Dobrze, że mi się dziecko nie obudziło. Jezu. <chuckles>
Aż tak?
No. Ej, ale najlepsze jest to, że ja nie jestem jakaś przeziębiona czy coś, a kurde, nie wiem, no.
Dusicie. Dobra, znowu coś pika.
Boże. <clears throat> Możemy te bułki tu wsadzić? Możemy.
Dobra, tak.
Są tu jeszcze jakieś bułki? Nie ma.
A to może stać sobie tu w sumie.
Dobra, Kasia robi przemeblowanie. No dobrze, dobrze.
Bo dobra, no niech stoi tu.
Dobra, ciekawe.
Okej, dobra. I naokoło musimy chodzić, jak na rondzie. Proszę bardzo. Proszę serdecznie.
Bo tu wiesz co, tu się przy-, by, tu by się przydało jeszcze jedno przejście. Tu, z tej strony. Nie da się tego przenieść, nie da się.
Tak, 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 tak. No. Szkoda, że tutaj nie ma.
Bez, bez sensu, bez sensu.
Dobra, idziemy, kończymy. E, kończymy. A tu jeszcze jest, czekaj.
A jeszcze sałata do lodówki
Do posprzątania, dobra.
i mięcho.
Dobra, tutaj, tutaj chyba muzyki nie włączyłyśmy.
Nie no, włączałam, jak, y, się dzień zaczynał, no.
Tak? O, dobra.
A ty co, już wyszłaś?
Nie.
Tą tackę trzeba sprzątnąć. Boże, jaki bałagan.
O, tu jeszcze jest mięsiwko. Kurczę, ale tu nie ma mięs- miejsca już.
Nałóż na coś.
No nie mogę. A, bo drzwi nie otwarł. <laughs>
A, ty to wiesz, no dobra, dobra. I co, uda ci się nałożyć?
Tak, jestem.
No.
Dobra, idziemy.
No dobra, dobra, wychodzimy.
I co jest tutaj kanap? Jezu, ale Kasi nie ma. Patrz.
A, jak zwykle, nie? Z polskimi tymi.
No. Ale ładnie.
Zawsze tak jest.
Dobra, także kochani, e, dajcie znać, czy podoba wam się nazwa. O, ogórek nam się odblokował, super. I półki magazynowe.
Ale będzie co robić.
No, także dziękujemy wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Kolejny dzień rozegramy sobie na odcinku u Kany, także zapraszamy was bardzo serdecznie też do Karoliny. Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję. Do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!
Pa!